Witajcie kochani, Pietutka już śpi, bo się tak wymęczyła na spacerze, więc mamy trochę spokoju i mogę nagrywać. Jakie energie ze świata zwierząt na 24 na czwartek? Jowiszowy czwartek. Uuu, wow. To będzie sztos. Energia wieloryba 61. Kochani, to jest taka mądrość ze środka, z głębin, oceaniczna. Trochę tło muzyczne nie pasuje pod tą majestatyczną figurę. Zaufaj wielkiej tajemnicy. Może ta wielka tajemnica ma wejść tak właśnie na lekko. Nie robić z tego takiego nie wiadomo co. Tylko wielkie rzeczy są zapisane w małych rzeczach. Może to jest o tym. Idziemy do czytanki. 61. Okej. Zaufaj wielkiej tajemnicy. Wieloryb to starożytna istota, która została stworzona na początku czasów, która widziała już wszystko. Czuła wszystko i słyszała wszystko, co kiedykolwiek wydarzyło się na tej planecie. W ukrytych królestwach, w których wszystko się gromadzi, zanim zamanifestuje się w materialnej postaci, wieloryb pełni funkcję strażnika wyśpiewującego duszę całego świata z głębin najzimniejszych mórz. Odwiedziny ducha wieloryba przypominają o istnieniu wielkiej tajemnicy, którą musisz zaakceptować, nie próbując jej pojąć rozumem. Niektórych rzeczy nie da się poznać umysłem, można je jedynie poczuć sercem i doświadczyć ich za pośrednictwem intuicji oraz peryferyjnych zmysłów potrafiących przenikać przez niewidzialne zasłony oddzielające świat widzialny od wielkiej, manifestującej się świadomości. W ukrytym królestwie nadszedł czas, byś zanurzył się, byś zanurzyła się w wielkiej tajemnicy ducha i zaufała, i zaufał, że ziarna Twoich intencji, których nie możesz jeszcze zobaczyć, są teraz doglądane przez anioły.
Poczuć sercem, doświadczyć za pośrednictwem intuicji, peryferyjnych zmysłów, potrafiących przenikać przez niewidzialne zasłony oddzielające świat widzialny od wielkiej, manifestującej się świadomości w ukrytym królestwie. Wiecie, gdzie te wielkie tajemnice, gdzie te wielkie manifestujące się świadomości, gdzie te wielkie królestwa ukryte? Inside. Wszystkiego dobrego, kochani. Łączcie się ze swoim środkiem. Tam jest największe piękno. Wszystkiego dobrego. Dobrego czwartku i do zobaczenia.